Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego wydaje się, że tak wiele kongregacji straciło swoją duszę? Kościół, który powinien stanowić promyk światła w społeczeństwie, w którym prawda staje się coraz bardziej względna, często zamienia się w lustro ideologii, którym twierdzi, że się sprzeciwia. Jest to rozbieżność, która rozbiła społeczności i pozostawiła ludzi w zakłopotaniu, a nie tylko kilka odosobnionych błędów. Apostazja to straszna rzeczywistość, która podkopała wiarę chrześcijańską od wewnątrz. To nie tylko teoretyczna idea. Niepokojąca jest liczba ludzi, którzy zamienili Ewangelię na rozwodnione przesłania przedkładające wygodę nad zmianę. Głoszenie Chrystusa bez krzyża lub Boga bez sprawiedliwości prowadzi do pokolenia, które szukając pocieszenia, traci duchowy kompas. Jest to pilne wezwanie do rozróżnienia i sprzeciwu, a nie tylko ostrzeżenie. Kluczowe pytanie brzmi, jak doszliśmy do tego wniosku? Wiele osób zauważa, to nieuniknione, czasy się zmieniły. Chociaż rzeczy zmieniają się cały czas, prawda nigdy się nie zmienia. Zagrożone jest coś więcej niż tylko religijny zwyczaj. Stawką jest zbawienie i ostateczne przeznaczenie milionów istnień ludzkich, podobnie jak sedno Ewangelii. Ilu z nas jest gotowych powrócić do prawdy i coś zmienić, nawet jeśli Biblia wcześniej ostrzegała nas przed fałszywymi nauczycielami i duchowym zepsuciem? Zbadamy dziś, w jaki sposób apostazja spustoszyła Kościół i, co ważniejsze, jak możemy przywrócić to, co zostało utracone. Jest to podróż dla ludzi, którzy są gotowi znosić, obserwować i naprawiać, a nie dla tych, którzy są tylko widzami. Odpowiedź leży w ponadczasowej prawdzie, która nigdy nie zawodzi, a nie w nowatorskich podejściach czy ulotnych uczuciach. Czy jesteś gotowy zaakceptować tę rzeczywistość i przyczynić się do transformacji? Mówiąc najprościej, apostazja to rozmyślne odrzucenie wiary i objawionej prawdy. Grecki termin apostasia, apostazja, dosłownie tłumaczy się jako oddzielenie lub bunt. Jest to jednak coś więcej niż tylko wyrażenie techniczne. Jest to odzwierciedlenie dusz, które decydują się odwrócić od wartości, które wcześniej żarliwie podtrzymywały. Świadome odrzucenie przykazań Ewangelii to nie to samo, co chwilowy błąd. Podczas gdy niemoralność przybiera formę stylu życia, który jest sprzeczny z chrześcijaństwem, doktrynalna apostazja ma miejsce, gdy ktoś przyjmuje przekonania, które są sprzeczne z teologią chrześcijańską. Biblia od samego początku ostrzegała przed tym duchowym nieszczęściem. Paweł odnosi się do buntu, który nastąpi przed powtórnym przyjściem Chrystusa w 2 Tesaloniczan 2:3. Dowodzi to, że apostazja jest powtarzającym się tematem w historii Kościoła, a nie pojedynczym lub współczesnym wydarzeniem.
Aby zostać zaakceptowanym, przywódcy mają obecnie tendencję do łagodzenia przesłania Ewangelii. Może się to wydawać niepozorne, ale deprawuje ludzi duchowo. Ryzyko przyjęcia fałszywych doktryn materializuje się, gdy Kościół traci rozeznanie. Ważne jest, aby pamiętać, że apostazja zwykle nie następuje z dnia na dzień. Często jest to stopniowy, prawie niewykrywalny proces, podobny do usychania rośliny pod nieobecność czystej wody. Przyjęcie ideologii takich jak relatywizm, gdzie wszystko wydaje się być prawdą w oparciu o własny punkt widzenia, jest przykładem doktrynalnej apostazji. Jednakże na prawdę biblijną nie mają wpływu globalne trendy czy upływ czasu. Kościół nigdy nie może zapominać, że oznaką duchowego wzrostu jest wytrwałość w prawdziwej wierze. Wielu chrześcijan zastanawia się, czy możliwe jest przywrócenie osób, które odeszły od wiary. Tak, ale tylko w przypadku szczerej skruchy. Zadaniem Kościoła jest zarówno zidentyfikowanie błędu, jak i zaoferowanie pomocy w jego rozwiązaniu. Jest to skrzyżowanie miłości i rozeznania. Liczy się każda dusza, a ta podróż powrotna służy jako ciągłe przypomnienie. Pomysł ten skłania nas do rozważenia głębszego pytania. Jak możemy stwierdzić, kiedy lud Boży zaczyna podążać niebezpiecznymi ścieżkami? Biblijne proroctwa od czasów starożytnych ostrzegały, że wielu ludzi ostatecznie odwróci się od prawdziwej religii. W Ewangelii Mateusza 24, 10, 12 Jezus przewidział, że uczucie wielu ludzi osłabnie i że pojawią się fałszywi prorocy, którzy mogą oszukać nawet wybranych. Przestrogi te wydają się teraz bardziej trafne niż kiedykolwiek. Dostrzegalne jest wypaczenie Ewangelii, gdy nauki kładą nacisk jedynie na sukces finansowy, a nie na pokutę. Jak możemy przeoczyć te wskazówki, gdy biblijne zasady są często narażane na szwank w imię modernizacji? Wynoszenie własnych doświadczeń ponad solidną teologię jest kolejną oznaką odstępstwa. Na przykład niektórzy ludzie wolą polegać na ulotnych uczuciach niż na prawdziwości Biblii, aby wesprzeć swoje przekonania. Powoduje to, że ludzie mylą głos Boga z własnymi pragnieniami. Paweł ostrzegł w 2 Tymoteusza 4:3-4, że wielu ludzi będzie w końcu szukać nauczycieli według własnych pragnień, odrzucając biblijną dyscyplinę. Taka tendencja sprzyja atmosferze, która jest podatna na duchowe zepsucie, a także podważa wiarę chrześcijańską.
Co więcej, typowe jest to, że niektóre zbory przedkładają popularność nad duchową czystość. Na przykład istnieje ryzyko normalizacji niemoralności, gdy komunikacja jest poprawna politycznie, aby nikogo nie zdenerwować. Kiedy korekta jest postrzegana jako nietolerancja, Kościół przestaje być miejscem prawdy. W tym momencie rozeznanie staje się niezbędną obroną przed siłami, które powodują apostazję. W świetle tej sytuacji konieczne jest rozpoznanie czasów i zachowanie czujności. Biblia nakazuje nam zachować czujność, nawet jeśli objawy nie zawsze są od razu widoczne. Jak powinniśmy zareagować, gdy członkowie naszej wspólnoty wyznaniowej zaczynają wyznawać poglądy sprzeczne z Ewangelią? Aby uniknąć popełniania błędów, które wydają się nieszkodliwe, ale w rzeczywistości odbiegają od prawdy, to pytanie wzywa nas do krytycznej oceny współczesnych ideologii. Zanim przejdziemy dalej, chcę Cię bardzo serdecznie zaprosić. Zachęcam Cię do polubienia filmu, jeśli te informacje zachęcają Cię do poszukiwania prawdy z rozeznaniem i dają Ci lepsze zrozumienie tego, co dzieje się obecnie w Kościele. To nie tylko poszerza naszą publiczność, ale także pokazuje Twoje zaangażowanie w dzielenie się przesłaniem opartym na dobrej doktrynie i Ewangelii. Abyśmy mogli nadal dostarczać lekcje, które wzmacniają Twoją wiarę, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, pomyśl o subskrypcji. Jeśli chodzi o rozwój duchowy i służenie innym, każdy krok ma znaczenie. Fałszywe przekonania są jak słabe prądy, które odciągają nas od prawdy bez naszej wiedzy. Jaskrawym tego przykładem jest Ewangelia dobrobytu, która ignoruje nawoływania Jezusa do samozaparcia i bezinteresownej służby, Mateusz 16:24. Głosi ona, że sukces i bogactwo są gwarantowane przez wiarę. Podkreślając to, co ziemskie, a nie to, co wieczne, ten styl nauczania wypacza Ewangelię. Zamiast zachęcać do wytrwałości, stawia nierealistyczne oczekiwania, które, gdy nie zostaną spełnione, powodują rozpacz i często apostazję. Przyjęcie humanistycznych ideologii, które umniejszają autorytet Biblii, stwarza dodatkowe ryzyko. Niektóre współczesne grupy popierają ideę, że każdy może określić własną definicję prawdy, co jest sprzeczne z podstawowymi przekonaniami chrześcijaństwa. W liście do Kolosan 2:8 Paweł przestrzega przed tymi, którzy próbują oczarować słabymi i zwodniczymi ideologiami. Kiedy chrześcijanie zaczynają kwestionować podstawowe założenia religii, takie jak boskość Chrystusa i nieomylność Biblii, tego rodzaju wpływ rodzi subtelną duchową zgniliznę. Co niepokojące, niektóre współczesne doktryny bagatelizują wagę grzechu pod pretekstem błędnie interpretowanej bezwarunkowej miłości.
Ważne jest, aby pamiętać, że chociaż łaska zmienia i odkupia, to nie usprawiedliwia ciągłego popełniania błędów. Ten wypaczony obraz zawładnął dziś wieloma zborami, sprawiając, że zapominają one, że Ewangelia nie tylko daje pocieszenie, ale także stawia wyzwania i zmienia. Kiedy nauczanie przestaje wspierać wiarę chrześcijańską, a zaczyna ją przekierowywać, niezbędne staje się rozeznanie. Prawda jest jedyną rzeczą, która może wypełnić dziurę pozostawioną przez wpływ fałszywych idei. W rezultacie kluczowe znaczenie ma powrót do podstawowych idei Słowa Bożego i zachęcanie do ciągłego, dogłębnego studiowania Biblii. Jak przywrócić integralność doktryny w środowisku, w którym wygoda wydaje się być ważniejsza od prawdy? Ta zagadka zmusza nas do zastanowienia się nad tym, jak te doktryny wpływają na codzienne życie chrześcijan i świadectwo Kościoła. Apostazja ma głęboki wpływ na życie chrześcijan. Wiara człowieka słabnie i ujawnia się duchowa pustka, gdy odrzuca on biblijną prawdę. Jak przypomina nam Księga Przysłów 14:12, jest droga, która wydaje się słuszna człowiekowi, ale jej końcem jest droga śmierci. Ten dystans powoduje nie tylko dezorientację, ale także beznadziejność. Bez mocnych fundamentów wierzący jest podatny na sceptycyzm i zwodnicze zapewnienia, które utrwalają błędne koło nieprzewidywalności i niepokoju. Apostazja rozbija jedność Kościoła na poziomie lokalnym. Dawniej zdecydowane kongregacje odbijają się teraz echem doktrynalnej dwuznaczności. Nauczanie, które fałszywie przedstawia rzeczywisty charakter Ewangelii, może przeniknąć, gdy brakuje rozeznania. Ma to wpływ na oddziaływanie Kościoła na społeczeństwo, a także na życie duchowe jego członków. Podzielony Kościół nie jest już w stanie skutecznie i zdecydowanie bronić wiary chrześcijańskiej i promować Ewangelii. Istnieją też inne reperkusje. Świadectwa wierzących są zagrożone. Gdy świat jest świadkiem Kościoła, który ulega modom i fałszywym naukom, następuje ogólne odejście od zasad wiary. Na przykład ci, którzy szukali rady i rozwiązań, rozczarowują się, gdy dochodzi do skandali z udziałem fałszywych instruktorów. Oprócz niszczenia zaufania, duchowe zepsucie powoduje rany u ludzi, którzy rozczarowani decydują się na trwałe porzucić swoją wiarę. Dla tych, którzy uznają swój błąd i zdecydują się powrócić na właściwą drogę, wciąż jest nadzieja. Jak stwierdzono w 2 Piotra 3:9, Bóg jest opisany jako ten, który nie chce, aby ktokolwiek zginął, ale aby wszyscy przyszli do pokuty i dlatego jest najwyraźniej cierpliwy i łaskawy. To prowadzi nas do znaczenia wytrwałości w prawdzie i duchowej uważności.
W jaki sposób Kościół może zapobiegać takim uchybieniom i naprawiać szkody wyrządzone przez odstępstwo? Apel o naprawę i lojalność zawiera rozwiązanie. W obliczu trudności i rozbieżności wytrwałość oparta na wierze jest nieustanną zachętą do stawiania oporu. W Ewangelii Łukasza 21:36 Jezus zachęca swoich uczniów, aby czuwali i modlili się zawsze, pokazując, że czujność jest niezbędna do uniknięcia oszustwa. Potrzeba osądu, aby pozostać stabilnym w świecie pełnym hałasu i sprzecznych doktryn. Aby uchronić społeczeństwo przed duchowym zepsuciem, Kościół musi działać jak strażnik, broniąc prawdziwego nauczania i ostrzegając przed zbliżającym się niebezpieczeństwem. Rozmyślne studiowanie Biblii jest użyteczną metodą rozwijania tego rozeznania. Czytanie pojedynczych fragmentów lub słuchanie kazań jest niewystarczające. Wymagane jest codzienne i metodyczne zaangażowanie w Słowo. Dobrze prowadzone grupy studiujące Biblię, na przykład, mogą zwiększyć wiedzę i oddanie prawdzie. Wspólnotowe uczenie się jest potężną bronią przeciwko błędnym doktrynom propagowanym przez fałszywych nauczycieli, a wiara chrześcijańska jest wzmacniana, gdy jest wprowadzana w życie. Innym aspektem rozeznawania jest nauka rozpoznawania rezultatów lekcji. Jezus powiedział: poznacie ich po ich owocach, w Ewangelii Mateusza 7:16. Przesłanie jest znakiem ostrzegawczym, jeśli wzbudza strach, chciwość lub egoizm, a nie duchowy rozwój. Pamiętanie, że biblijna prawda jest niezależna od mody i społecznej akceptacji, oznacza, że wytrwałość to coś więcej niż tylko wytrwałość. To podążanie naprzód w wierze. Jest to poświęcenie całego życia, które wzmacnia serce i kieruje naszymi wyborami. Kościół ma być miejscem uzdrowienia i siły, gdzie ludzie mogą znaleźć ukojenie i rozwijać się duchowo. Aby umożliwić każdemu członkowi rozpoznanie, nauczanie i obronę prawdy, musi on być również miejscem przygotowania i posłania. To skłania nas do zastanowienia się nad naszymi własnymi aktywnymi rolami. Czy jesteśmy oddanymi obrońcami teorii, czy tylko obserwatorami? Każdy wiek może odnieść się do tego pytania, które prowadzi nas w kierunku uzdrowienia i optymizmu. Biblia jest pełna zapewnień o przywróceniu dla tych, którzy mocno trzymają się prawdy, pomimo ciemności, jaką może przynieść odstępstwo. Jezus radzi: Trzymaj się mocno tego, co masz, aby nikt nie zagarnął twojej korony. W Objawieniu 3:11, wskazując, że ci, którzy pozostaną wierni, otrzymają wieczną nagrodę. Bóg daje ludziom, którzy w Niego wierzą, świeżą siłę nawet w trudnych chwilach. Nadzieja to pewność oparta na niebiańskich obietnicach, a nie tylko życzenie. Szczera skrucha i powrót do zasad Ewangelii to pierwsze kroki w procesie odnowy. Promowanie miejsc społeczności i wysokiej jakości nauczania jest istotną funkcją Kościoła. Dla wierzących, którzy mają trudności z utrzymaniem wiary, wspólnota związana z Chrystusem może być źródłem siły. Tworzenie studiów biblijnych, grup modlitewnych i wydarzeń uczniowskich jest niezbędne dla wzmocnienia naszej wiary i służy jako przypomnienie, że nie walczymy sami. Jedność w Chrystusie odnosi się raczej do wspólnego oddania prawdzie niż do zgodności. Jezus prosi swoich uczniów, aby byli jedno, tak jak On i Ojciec są jednym w Ewangelii Jana 17:21. W świecie, który jest podzielony i ciągle się zmienia, ta prawdziwa jedność jest potężnym świadectwem. Przesłanie Ewangelii jest przekazywane skutecznie i jasno, gdy Kościół jest zjednoczony i trzyma się dobrego nauczania. Jest to żywe przypomnienie, że naprawa jest osiągalna i zaczyna się od małych kroków. Ponadto nadzieja służy jako przypomnienie, że Chrystus zwycięży i że zakończenie tej historii zostało już napisane. Ta rzeczywistość dodaje nam odwagi i motywuje do wytrwałości. Każdy wierzący ma obowiązek nadal czuwać i angażować się w swoją religię, pracując nad rozwojem i pomagając innym w utrzymaniu kursu. Dlatego też jesteśmy powołani do bycia nosicielami światła w świecie, który potrzebuje nadziei, oczekując na spełnienie się biblijnych proroctw. Jak możemy żyć tą rzeczywistością każdego dnia i okazywać miłość Chrystusa we wszystkim, co robimy? Co zrobisz z tą wiedzą teraz, gdy jesteś świadomy powagi odstępstwa i jego wpływu na Kościół? Świadomość czasów jest niewystarczająca. Trzeba działać z przekonaniem i zaufaniem. Nawet jeśli inni wybierają prostsze drogi, czy jesteś gotowy spojrzeć w głąb siebie i stanąć w obronie tego, co słuszne? Wytrwałość jest dla odważnych, którzy wiedzą, że Ewangelia jest mocą zbawienia, a nie tylko prostą decyzją życiową. Nie jest dla osób o słabym sercu. Zacznij od konkretnych działań. Poświęć czas na studiowanie Biblii, zaangażuj się w grupy, w których naucza się prawdy i żyje się nią, a także pielęgnuj umiejętność rozpoznawania fałszywych nauk. Ile czasu poświęciłem na poznawanie słowa? Czy byłem obserwatorem czy obrońcą wiary? Pamiętaj, że nawet najmniejsze codzienne wybory tworzą solidne i wiarygodne świadectwo.
Co więcej, pamiętaj, że każdy akt wiary może podnieść innych na duchu. Podejmując decyzję o życiu zgodnie z Ewangelią, możesz być światłem, które rozświetla ciemność dla ludzi zagubionych lub zdezorientowanych. Nigdy nie lekceważ tego, jak twoje życie wpływa na ludzi wokół ciebie. Zgodnie z historią Kościoła, zwykli ludzie, którzy zdecydowali się mocno wierzyć w Chrystusa, jako pierwsi doświadczyli wielkich przebudzeń. Dlatego zachęcam cię teraz do zaangażowania się. Weź aktywny udział w tym dziele odnowy. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia, jeśli te treści stanowiły dla ciebie wyzwanie i pomogły ci, abyśmy oboje mogli nadal odkrywać prawdę. Rozpowszechnianie prawdy wzmacnia wiarę, dlatego podziel się tą wiadomością z innymi. Możemy stworzyć pokolenie, które podtrzyma Ewangelię i wytrwa do końca, jeśli będziemy pracować razem.